Halo? Dobrze. Witam wszystkich Państwa. Cieszy mnie, że tak licznie Państwo przybyli. Co prawda informacja była tylko SMS-owa, telefoniczna, dlatego cieszy tym bardziej, że w piątkowy wieczór możemy Państwa zaprosić. No, to jest nasze pierwsze spotkanie, Stowarzyszenie Bractwa Bydgoskiego Węzła Wodnego. Wszyscy z Państwa otrzymali, mam nadzieję, krótki program, który chcemy tutaj zaprezentować. Będzie on w szczególności dotyczył żeglugi śródlądowej z jednej strony, z drugiej strony turystyki wodnej i tego, co się dzieje wokół Bydgoskiego Węzła Wodnego. Krótko mówiąc, jakie były, jakie są planowane inwestycje, jakie już zrealizowane zostały i to, co nas wspólnie łączy, to przede wszystkim woda. I na ten temat chcemy dzisiaj gdzieś godzinkę zająć Państwu czasu. Później delikatny poczęstunek. Przy czym, przepraszam, nie spodziewałem się, że będzie aż tyle osób, bo mieliśmy na początku dzisiaj przygotowane stoły w trakcie podkowy, żeby było bardziej kameralnie, ale no niestety zostaliśmy zmuszeni do tego rodzaju działań. W związku z tym rozpoczynam nasze, przedstawię krótki, krótki program. Trochę nastąpi zmiana tutaj w naszym harmonogramie. Jako pierwszy wystąpi pan Stanisław Wroński, który zaprezentuje działania inwestycyjne w obrębie Bydgoskiego Węzła Wodnego w formie tej tutaj prezentacji, którą widzicie Państwo przed chwilą. Ja sobie pozwolę trzymać czas, tak, żebyśmy się nie nudzili. To jest jedna kwestia. Druga, natomiast ja będę miał rolę żeglugi śródlądowej i króciutki film. Ograniczę się do 5 minut. Przedstawimy, jak wygląda to na E70. Następnie pan Robert Bazela przedstawi turystykę wodną. Co się dzieje na Noteci, co się dzieje tutaj też w naszych okolicach, na Brdzie. Dotyczy to spływów kajakowych. I oczywiście też dosyć istotny element jest związany z celami naszego stowarzyszenia i co chcemy osiągnąć, to przedstawi pan Mańkowski Franciszek i Andrzej Tomczyk. Też krótka prezentacja. I na końcu mamy wizję Zagospodarowania zbiornika Smukalskiego w aspekcie rewitalizacji Brdy, to też jest istotny aspekt. A żeby rozładować całkowicie atmosferę, to będzie krótka relacja pana Andrzeja Wody dotycząca z rejsu zimowego po Bałtyku. Takie krótkie kwestie. W związku z tym oddaję głos, przepraszam bardzo, jest bardzo istotna kwestia, prosiłbym i poproszę pana Wysokińskiego, żeby i tutaj panów o otwarcie i uczczenie minutą ciszy tych, którzy odeszli z naszej braci żeglarskiej. Proszę bardzo. Pan Wysokiński, proszę.
Może jedno zdanie, jeżeli pan pozwoli. Nazwisko, imię już było wymienione. Schmidt Paweł. Studzińska Cecyliusz. Malak Gerard.